Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sowę z makramy. Do jej wykonania potrzebować będziemy biały sznurek, dwa koraliki, drewniany kołek, nożyczki, grzebień, taśmę klejącą. Przygotowujemy trzy sznurki o długości dwunastu centymetrów, trzydziestu centymetrów i dziesięć podwójnych o długości siedemdziesięciu centymetrów. Mocujemy trzy sznurki taśmą klejącą. Przeplatamy sznurek na trzydzieści centymetrów jako mocowanie. Zaczynamy od wykonania pojedynczych splotów od środka. Z bocznych sznurków robimy splot okrężny w trzech słupkach, ostatni o połowę krótszy. Na czterech bocznych sznurkach wykonujemy splot prosty.
Wykonałam osiem splotów, łączę je ze środkowymi sznurkami. Z drugiej strony wykonujemy te same sploty i mocujemy tak samo od środka. Środkowe dwa sznurki przeciągamy przez górne mocowanie. Gdy już mamy nóżki zamontowane na patyku, resztę sznurków zawiązujemy. Przycinamy na odpowiednią długość i rozczesujemy. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do śledzenia moich poprzednich filmików. Pozdrawiam, do zobaczenia.